Cześć! Dzisiaj pokażę Wam moją stadninę koni Schleich. A więc zaczynajmy. A więc zacznijmy od stajni. Stajnia jest taka, no, tylko tutaj widać taśmę. Tak, nazwa stajni to jest Złota Podkowa, tak? Ja bardzo brzydko piszę. I tak, tutaj jest wejście, ale to zaraz. Obok stajni jest taki wybieg ze zwierzątkami, takie coś. Tutaj jest taki jeżyk. Jeżyk. Jest królik duży i królik mały. I jest taki kotek. No. I teraz przechodzimy do stajni. A więc wchodzę do stajni. U was to jest lewa strona. Czyli po lewej stronie mamy takie coś. Taką jakby mini siodlarnię. I tutaj jest ogłowie i siodło. I tak, drugie siodło i ogłowie jest akurat używane. Tutaj mamy pojemniczek, w którym znajduje się szczotki do czyszczenia koni. Natomiast w tym skrzynce jest marchewka i jabłko. I jabłka. Po stronie lewej przy wejściu znajduje się taki stoliczek. Przy tym stoliczku jest talerz, kubek, babeczka i taka odznaka. Tutaj jeszcze leżą owijki, ale owijki są akurat w użyciu. Tak, tutaj mamy boksy. Tutaj jest jeden boks, drugi i tutaj jest trzeci. A więc tak, w tym boksie jest źrebie krwi angielskiej, tak. I tu ma taki boks i ogólnie to nie mam też klaczy, która jest rasy takiej samej jak to źrebie, więc dopasowałam do niej inną. Ale planuję sobie kupić właśnie klacz takiej rasy jak to źrebie. No. Obok tego źrebięcia jest kolejne źrebie i tym razem jest to Jezu, zapomniałam jaka rasa. Wrócę do Was zaraz, jak sobie przypomnę. Tak, przypomniałam sobie. To jest źrebie rasy Clydesdale. Nie wiem, czy dobrze mówię. No i tak. W tym boksie wzięłam sobie, położyłam kucyka. On jest na padoku i też źrebie, które też jest na padoku, bo się bawiłam w jakieś coś tam, nie wiem. No. Tutaj przy boksach stoi takie lwiątko, tak, to jest lwiątko. O.
Ale ja się bawię, że to jest kot. No, ja się bawię, że to jest kot, bo to jest lwiątko, a u mnie w stadninie to jest kot. No, więc wychodzimy ze stadliny teraz. No i po wyjściu ze stadliny, po prawej stronie jest padok. Tak, padok tutaj jest taki. Tak i no, tutaj mamy na tym padoku to jest włóczka, czy co to wełna, nie wiem. I tak, to jest ogrodzone tak, że tutaj tekturę wbijam w wykałaczki i też owinęłam tym, tylko w innym kolorze. I tak wiem, to wygląda trochę jak wybieg dla dinozaurów z Jurassic Parku. No, to wygląda jak wybieg dla dinozaurów i to nie jest pod prądem, bo to też wygląda, jakby było pod prądem i no. A więc przy padoku przygląda się koniom Julka. Ta, co widzieliście ją na początku, no. I na padoku są takie konie. No, tak jak mówiłam, tu jest ten źrebak, co wam mówiłam, że to jest kucykiem i zaraz przejdziemy do kucyka. Źrebie rasy Tennessee Walker, tak. Następnie tutaj jest kucyk. W ogóle gdzieś widziałam jego rasę. Czekajcie, znajdę. W katalogu Schleich właśnie widziałam tą rasę, to zaraz zobaczymy, jaka to jest. To jest numer 15. 15 to jest, czekajcie. To jest rasy Shetty Mini. Nie wiem, czy dobrze czytam. O, Shetty Mini. Takiej rasy jest... O, widzicie? 15 Shetty Mini. No to ten kucyk. No, takiej rasy jest ten kucyk. No. A teraz ta gazetka mi już niepotrzebna. No. I taki o. Ten kucyk jest z kalendarza adwentowego. Co ja mam na ręce? Aha, jakiś paproch. Dobra. I tak to jest ogierek. No. Tutaj mamy klacz. Niestety nie wiem, jakiej to jest rasy. Jak wy wiecie, to piszcie w komentarzu. Bo ja nie wiem, niestety. No i tak się prezentuje. Potem z padoku idziemy w przeciwną stronę. Odwracamy się do tyłu i idziemy do przodu. I tutaj widzimy ujeżdżalnię. Czekajcie. O, ujeżdżalnię. I tak, to jest wejście do ujeżdżalni. I przeszkoda pierwsza to są takie drągi. To są drągi i takie X, no. To są drągi. Przeszkodą pierwszą są drągi. Przeszkodą drugą jest taka przeszkoda wykonana z rolek po papierze toaletowym i z wykałaczek.
Taka czerwono-biała, tak mi się podobało i tak <laughs> zrobiłam. No i tak to się tak wyjmuje. No i to się razem z tym przewraca, bo to jest tak wczepione. Aha. Zaraz do was wrócę. Albo nie. O. No. Tutaj tak za długie miałam wykołaczki. I tak. Tutaj jeździ pani Kasia. Tutaj jeździ Kasia na swoim koniu. O. I tak nie wiem, jakiej to jest rasy, więc też piszcie w komentarzach, jaka to jest rasa. I tak, tak jak wam mówiłam, tutaj jest ten sprzęt i te owijki, które tam były na początku, one tam wiszą, a te owijki leżą na tym stole, co wam mówiłam. No. Tak stadlina prezentuje się z góry. No więc to już jest koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Pa!